Witam ludziska, z tej strony ELzard i dzisiaj porozmawiamy o inwestowaniu na Steamie w C S G O, w co inwestować, jak inwestować, ile inwestować, co teraz fajnie. I dzisiaj będzie taki odcinek o skrzyneczkach, pogadamy o trzech rodzajach skrzyneczek, w które warto inwestować. Pogadamy, na co patrzeć, co się z nimi będzie działo prawdopodobnie, jak to będzie wyglądało i ile będziecie chcieli zainwestować, to już wasza kwestia do inwestowania. Tak, zaczniemy od pierwszej skrzyni, skrzyni załamania. Może nie będę jej wpisywać, tylko ją tutaj znajdę. Skrzynia załamania, o, o tutaj na dole. Po pierwsze, skrzynia załamania, bardzo dobra inwestycja. Skrzynka jeszcze nie znikła z dropu, ale jest no, przy wyjściu puli z dropu tak naprawdę. Fajnie, jakby wam się udało ją zakupić z zamówienia, za jakieś czterdzieści groszy, pewnie byście dorwali tą skrzynię już. Bardzo spoko ogólnie skrzynka, bardzo ładne skiny przede wszystkim. Legion Anubisa, tani strasznie skin, czerwony, ale bardzo ładny, który też na wahaniu teraz jest, więc radzę tego skina kupować, bo jest też dobrą inwestycją na przyszłość, taką bardziej długoterminówką. Śliczny digiel, ogólnie spoko skinki. Plus skrzynka niedługo znika z rynku, a jak widzicie, supply tych skrzynek no jest normalny, klasyczny, ale to się może w każdej chwili zmienić na, zawaha-, na, no, na wahaniu to jest generalnie. E, to, co ostatnio się dzieje na Twitchu, openingi Lukiego, wiadomo, całego Xi Industries, które jest zajebiste, ale to już swoją drogą, to tak wpływa na rynek, że to szok po prostu, sam breakout przez to, <laughs> jak chłopaki zaczęli wykupować skrzynki, jak podskoczył z cen tak naprawdę czternastu koło złoty, czternastu, piętnastu podskoczyły do osiemnastu, to jest naprawdę bardzo duży skok cen ogólnie, nawet do dziewiętnastu chyba podbijały te ceny. To nie widać, ale tu widzicie za osiemnaście dwadzieścia cztery teraz, ale wydaje mi się, że pod dziewiętnaście już praktycznie były, więc to jest spore ceny. I generalnie breakout, jeśli chcecie zrobić długoterminówkę, bardzo polecam kupić breakouta. Znaczy to jest moja, wiadomo, jedni powiedzą kupuj, drudzy nie kupuj, drudzy to jest za duża inwestycja, ale jak wydaje, wziąć tego teraz breakouta, to on trochę spadnie, obstawiam, za jakiś miesiąc, dwa spadnie ta skrzyneczka jeszcze. Jakby ją to gdzieś tak wyrwać za szesnaście złotych zamówienia lub siedemnaście nawet, jak chcecie szybciej. No i to jest oczywiście długoterminówka, czyli taką skrzynkę podtrzymać najmniej rok. I obstawiam, że za rok będzie warta cztery dychy na przykład, coś koło tego, może pięć nawet, bo skrzynka już jest rzadka, wiadomo, noże motylkowe, więc skrzynka już robi jakieś tam wrażenie, nie? Więc skrzynkę Breakouta bardzo polecam. Na rynku też, jak widzimy, jest ich bardzo mało, bo tylko jedenaście tysięcy pięćset. E, oczywiście też będzie więcej filmów z inwestowania. To jest taki pierwszy standardowy, króciutki, nagrałem go w nocy, więc przepraszam, że taki trochę filmik na szybko, mało przemyślany i tak dalej, ale to taki filmik ma być na szybciutko. <clears throat> No i pogadam jeszcze o skrzynkach pryzmatu, które zostały usunięte z, z dropu. Czekajcie, może nie będę wpisywać, to wszystko jest na głównej. E, skrzynie pryzmatu właśnie zostały usunięte z dropu, co jest bardzo dobrą oznaką. Jedynki i dwójki, z tego co wiem. Generalnie Jedynki i dwójki są dobrą inwestycją, tyle wam mogę powiedzieć. Tu i tu są ładne skiny tak naprawdę, chociaż bardziej bym preferował jedynki, ale dwójki też warto. No, jest to już indywidualna wasza decyzja. Nie będę mówić, która więcej podróżuje, która mniej, bo no nie mam pojęcia. Takie rzeczy się da się przewidzieć. Chociaż wydaje mi się, że jedynka może trochę bardziej wskoczy, ale to jest wiadomo. Według mnie. Ale dwójki też są O P, więc bez różnicy jakie kupujecie. Teraz są dosyć niskie ceny. Widzicie, tutaj mamy wyskok ceny, jak skrzynka właśnie wyleciała z dropu, więc bardzo fajnie. I dwójeczka, ładne skiny. Jest ich jeszcze na rynku sporawo, bo jest ich dwójeczek jeszcze pół miliona, więc jest ich jeszcze sporo, dużo odpowiednio w ekwipunkach, ale inwestycja taka średnioterminówka, znaczy no średnio, no długo, skrzynki wszystko będą długoterminówkami. E, chyba że na przykład kupicie sobie załamania i za jakieś dwa trzy miesiące wylecą z dropu, to automat selacie za pewnie dwa razy taką cenę i wiecie, od razu zysk. No tak wszystko poinwestować trochę i naprawdę możecie się spoko dorobić. I tak, pryzmat jedynka, dwójka, gdzie jest jedyneczka jeszcze obczajmy. Skrzynia pryzmatu jeden, rewolwery tu są. To jest pryzmat jedynka. No i pryzmateczka jedynka też, też spoko inwestycja, gdzie o, generalnie na krótkoterminówki można zrobić jeszcze filmik. Pryzmat jedynka nawet nie jest najgorszy na krótkoterminówki, wam powiem. Tak patrzę, sprzedawać tylko jak to jest prowizją, to wygląda chyba dwa grosze to są zysku. Na sprzedaniu jednej po pięćdziesiąt siedem, a kupnie po pięćdziesiąt czterysta dziewięć, no jakoś tak by to wychodziło. To nawet nie jest taka na krótkoterminówki że skrzynka, ale to bym zrobił wtedy osobny odcinek o niej. No i generalnie co, to chciałem taki krótki filmik zrobić. Wstępny, pierwszy. No i co ludziska, no mogę powiedzieć, no trzymajcie się, powodzenia, no i szybkich dorobków. Cześć.